Cześć, siemanko widzowie, zapraszam was na kolejny odcinek z gry My Summer Car. Na moim kanale jest to trzeci film bodajże z tej gry. A dziś rozpoczynamy przygodę. Tym złomem od tatusia przeczytajmy sobie list. W tym filmie pojedziemy sobie szybciutko po, do sklepu traktorem. Eee, coś tam, coś tam, twój napraw auto, stare auto taty. Yy, niebieski van dwójka jest, nie wiem co to znaczy, yy, no, że go nie ma teraz, że będę mógł go pożyczyć. Nie pij alkoholu i wrócimy, kiedy coś tam będziesz, kiedy będziemy się bać. Yy, twoi, że twoi rodzice, mama, tata, więc yy, na początku, aha, lodówka musi chodzić. Yy, dobra, to ja mam taki plan, weźmy sobie szybciutko i pójdźmy, ups, pójdźmy sobie szybciutko tutaj za domek po kilka rzeczy, w sensie w zasadzie teraz jedną rzecz. No i od razu traktor, coś potrzebuję brać, przydałby się. Dobra, traktorem podjedziemy. Mam nadzieję, że dźwięk jest dobrze. Jest git. I tu mamy taki prezent od wujka. Holiday prezent. Otwórzmy sobie go i mamy tu pi-, piciu, wodę, wódkę, yy, turbo znaczek i pieniążki. pięćset złotych. pięćset, pięćset marek. Tu są, tu jest jeszcze list. To chyba tyle w tym liście, pusto, nie? Więc yy, mamy pięćset yy, zło-, yy, marek dodatkowy, bo to są w markach pieniążki. Gra polega na tym, że jesteśmy w, dla tych, którzy nie wiedzą, co jest w tej grze, jesteśmy w Finlandii i musimy przeżyć, zrobić auto wujk, taty. Z dobra. Nie wiem, czy to brać, wezmę, bo co mnie to. Albo zostawię to pod domem. Żeby wejść. I teraz jak się odpalało traktor. To... Słuchajcie. O, to zamykamy. Zrzucamy ręczny. Lekko ciągniemy to i przekręcamy stacyjkę. O, odpalił. Działa. Więc jedziemy. Traktor jest dość głośny, więc przyciszyłem grę. Podjeżdżamy sobie tu.
Kurde. Ręczny. I od razu naładuję sobie akumulator podepnę do ładowania. Nie wiem, jak długo mnie nie będzie. I wkręcę sobie, wiecie co? Odpalę sobie, zgaszę sobie już ten. Silnik się zgaszę na chwilę. Zgasł. I przykręcę sobie fotel kierowcy. Już nie pamiętam, jaki to był klucz. Seat driver. Bo yy, jest szansa, że to będzie powodowało, że mi czas i będę miał vana ogólnie, bo ten vana tam nie mam teraz. Siedzenie, wezmę sobie pizzę, zjem, ups, zjadłem. Nie chciałem jej, jej jeść, trudno, napiję się. Wezmę sobie piciu. Na wszelki wypadek. Nie wiem, czy brać przyczepę, nie wziąłem jej. Na tutorialach do tej gry było bez tego. Dawaj te siedzenie, one tam jest, teraz trzeba je tylko przykręcić. Wezmę s-, aha, akumulator jeszcze i to, to wpiąć. To jest stary akumulator, ja nie będę nowego kupował, bo trzeba oszczędzać. Ładuje się. Teraz tylko to jeszcze będziemy musieli wziąć. To chyba jest puste, bo auta nie odpalimy. Dobra, to jest. Hop. Tylko będę musiał tu koła i rzeczy zmieścić. Wezmę jednak tą przyczepę, chyba. Dobra, to. Szybko wkręcamy ten fotel. Który to był klucz? Podkręcamy sobie to szybko. I zaraz odpalimy timelapsa z jazdy do sklepu. Traktorem. Będzie to niebezpieczne. Miejmy nadzieję, że się uda. Musimy jeszcze koła załatwić do tego złomu. Później w następnym filmie będzie ankieta na YouTubie. Co robimy, albo już jest, albo była. Co robimy z tym, czy ze składaniem auta, czy robimy na live'ie, czy robimy... Dobra, chyba wkręciłem. To zostawię sobie tu. Yy, więc mam chyba wszystko. Jedziemy chyba do... Mamy tutaj coś. Najwyżej sobie w sklepie kupię, mam to. Karnister. Tu wszystko będziemy składać w następnych filmach, albo w następnym filmie, albo na live'ie. Było może składane. Dobra. Teraz to.
No jedziemy. O. Aha, to wiem. Dobra, ten trójkąt to tam. Mniejsza z nim. Jedziemy. No i jedziemy teraz do sklepu tym gratem. Nie wiem, jak mnie słychać, ale odpalamy w takim razie timelapsa.
Koulussa mua kiusattiin. Ei uskoneet lestat Elviksiin. Opet puuttuneet ei. Meillä menee Jeesus all the way. Kato, mulla on tää rock'n'roll ja se on sielussain aina rock'n'roll ja kaikki on niin rock'n'roll ja rock'n'roll on kaikki. Mä lähdin sivariin. En kelvannut enää harmaisiin. Huusin muodosta hei! Rock'n'roll is here to stay. Sivarista ammattiin. No eihän sitä päässyt kummoisiin. Se mua haitannut ei. Sanon yes box ja holy ray. Mulla on tää rock'n'roll ja soi. Sielussain aina rock'n'roll ja kaikki on niin rock'n'roll. Ja rock'n'roll on kaikki. Nätin tytön tapasin. Tai no, tytön nyt kuitenkin. En saanut mitään tarttuvaa. Mitään sellaista, mitä ei vois parantaa. Kolmansilla treffeillä. Kaksi viivaa raskaustestissä. Mentin silti naimisiin. Vaikka appiukko toivotti mun. Mulla on tää rock'n'roll soi. Sielussain aina rock'n'roll ja kaikki on niin rock'n'roll. Ja rock'n'roll on kaikki. Mulla on tää rock'n'roll soi. Sielussain aina rock'n'roll ja kaikki On niin rock'n'roll ja rock'n'roll on kaikki. Yeah! Koulussa mua kiusattiin, ei uskoneet lestat Elviksiin. Opet puuttuneet ei. Meillä menee Jeesus all the way. Kato, mulla on tää rock'n'roll ja se on sielussain aina rock'n'roll ja kaikki on niin rock'n'roll ja rock'n'roll on kaikki. Mä lähdin sivariin, en kelvannut enää harmaisiin. Huusin muodosta hei! Rock'n'roll is here to stay. Sivarista ammattiin. No eihän sitä päässyt kummoisiin. Se mua haitannut ei. Sanon yes box ja holy ray. Mulla on tää rock'n'roll ja soi sielussain aina rock'n'roll ja kaikki on niin rock'n'roll ja rock'n'roll on kaikki.
Przepraszam was, że teraz dopiero nagrywam, ale się, teraz dopiero mam dźwięk. Zapomniałem włączyć mikrofonu. Udało nam się zdobyć koła. Yy, cyk, koła do Satsumy. Jedno z nich może być uszkodzone. Yy, I przyjechaliśmy sobie otworzyć wszystko, co na nagraniu widzieliście. Zdobyliśmy to, co tam było potrzebne. Będzie ciężko dojechaniem z tym, do wiecie gdzie. Trzeba jechać teraz do sklepu szybko. Jedno się napije. Soczek pomarańczowy. Odpalamy. I teraz szybko do sklepu. Yy, tutaj chyba w prawo to będzie. Tak pamiętam. To jeszcze jest taki samochód stary. Ale niestety nie będę go brał, ponieważ jest on stary i nie ma sensu go brać. I traktorem będzie po prostu łącznie wszystko zrobić szybciej. Więc jedziemy sobie teraz o, do sklepu. Z zegarku odpalamy timelapsa i jedziemy.
Czeka nas kawałek drogi. No i witam yy, na stacji. Musimy zatankować traktora. Ile tak traktor ma paliwa? Dojechałem już na stację, niestety nagranie wjazdu do miasta mi się nie usunęło po prostu, bo to w nagrywaniu, <clears throat> bo nag-, nagrywaniu, więc dolejmy sobie już do full traktora. Trochę wlałem tam. Dobra, traktor będzie na full zalany. Za ile? dwadzieścia osiem parek? Nie wiem. Ja tam zapłaciłem sto osiemdziesiąt w takim razie. O! Dobra, jeszcze teraz to tylko zalejemy paliwko do tego złomu naszego. Tu jest jak coś yy, panel od A W D do Satsuma, ale to jest moda, więc ja to usunę. Nie martwcie się, nie będę tutaj oszukiwał. Dobra, zalejemy. Ile ta Satsuma będzie jeździć. Dobra, to do, a, do traktora. I podjedziemy sobie pod sklep. Dobra, tutaj parking brake. Dobra, parking brake znowu, ręczny. Oj, piwo. Soczek pomarańczowy przez przypadek mi wypadł. Zatkałem kurek w traktorze?
Tak. Yy, dobra, chodźmy do sklepu zapłacić za paliwo. Najpierw zakupy zrobimy.
Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon kauppaan.
sto osiem za paliwko, a ile do łódki? dziewięćdziesiąt dziewięć. No, wyszło mi chyba taniej nawet. Plus czołówkę za paliwko. Dobra, zapłacimy. I akumulatora na początku nie będę kupował, bo to drogi jest. Jeden pasek. Yy, gaśnica jedna, chociaż nie wiem, czy gaśnica.
Minullakin oli joskus ennen vanhaan koira.
dwieście czterdzieści dziewięć. Może się przydać na przegląd, czy na cokolwiek. Trzy płyny do sprzęgła i do hamulców.
En minä sitten
Jeden chłodzenie. Jeden motor olejowy. Znaczy się, <laughs> nie motor olejowy, tylko olej silnikowy. Świece, olej yy, i w sensie filtr oleju.
kuukautta jalkapakki. Eikä se oikein päässyt sitten käymään. No sitten rupesi harmittamaan.
Yy, jedne to.
Minä, minä lasten vaunut hain tuota varasta.
Chociaż nie, to se kupię osobno szybko, żeby mieć w skrzynce.
Käsillä kuljetin sitä pihalla, niin se vähän saa katella eteen täällä näyttää.
Tego nie będę robił. Ile to kosztuje? Nie wiem.
Minä olin tuolla niillä sitten siellä yksi päivä siellä ja lasten vaunussa oli tämä koira, niin siellä sitten oikein hieno, hienosto rouva tullut sinne kahtelemaan.
Tego nie będę grał. Chociaż płaćmy pięć. Dobra. osiem. I
Voi kaita, kun
zobaczmy, czy coś będzie. Może coś wygram.
sitten koira.
Ten spray na komary. Jedną paczkę tych bezpieczników. Węgla nie kupujemy, drożdży nie kupujemy, w razie czego, chociaż kawę nie kupię kawy. E, dobra, teraz weźmy sobie kilka mlek, gdybyśmy mieli jechać do babci. E, to tego nie kupuję, to jest z moda, więc nie używam rzeczy z modów. Tego nie biorę, bo mam w domu, chyba dwie, dwie skrzynki łącznie. Kiełbasek siedem, ile tu będzie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dwa takie. Nie, dobra. Dwie pizze.
Minullakin oli joskus ennen vanhaan koira.
Dobra. No i to chyba wszystko. Dwie żarówki jeszcze.
Kun sitä yksi
Tego nie będę na razie kupował. Jedna gaśnica, jeden płyn, jeden akumulatora nie biorę.
käskinut lopettaa sitä, kun se oli hyvä.
Yy, chyba wszystko.
Minä sitten se lääkäri ja ne paikkas se
Yy, czajnik sobie wezmę stąd. Jeszcze jedno mleko do babci. Jeszcze jedna kiełbasa w razie czego.
eikä se oikein ulkona
To tyle. tysiąc trzysta, dwa tysiące pięćdziesiąt zostało mi.
minä
Kupię mniej więcej to, co trzeba. Jeszcze kupię sobie to.
hain tuota varasta.
Yy, trzynaście.
Sitä pihalla, niin se vähäksi aikaa
I to sobie wezmę i będę mógł stres już niwelować.
Sehän oli tuolla siellä yksi päivä No niin, tarvitsisiko tämän
Yy, dobra. Weźmy sobie to. Ja sobie to do plecaka wezmę, chociaż wsadźmy to już tutaj. <clears throat> Teraz użyję moda na plecak. Nie uważajcie za cheatowanie, bo to jakoś w miarę realny mod jest chyba. Ty, typie, nic nie zjadłeś? O, da się tu przejść. Hmm. Jak tu zdobyć? Da się tu odkręcić tu? Trzeba mieć śrubokręt chyba, żeby zdobyć pieniądze z tej maszyny. Dobra. Mikrofon. Chipsy. Aha, chipsy z drugiej strony. Telefon. Dobra. Tu nic nie ma. Nie ma nic. To nic nie ma, to nie wiem, co za mod był. Shop katalog. Świecę kupiłem? Kupiłem, mam nadzieję, że kupiłem świecę. Jest olej, jest gaśnica, więc ja sobie tylko w ekwipunku zostawię tą jedną rzecz. No i już bez timelapsa chyba przejedziemy się do domu. Mam wszystko, więc yy, powinno się udać. Mam nadzieję, że mi nic nie wypadnie. Ups. Uwaga. Coś nas wysprzęgliło. Dobra, wejdźmy tu. Kurde, zamknij te drzwi. Zamknij te drzwi. Koło tu. Zamykaj to. Jest! Zamknęło się. Dobra, jest. <clears throat> I możemy jechać już chyba bez timelapsa. To jedno się napijmy dla zdrowia. Wrzućmy sobie bieg zero. Lekko podciągnijmy to. Te drzwi, mam nadzieję, że nam nic nie wysprzęgli. No i ruszamy. P. Trzeba odpalić tego dziada. Yy, koła se wezmę kilka kół. W razie czego. Jest. Światło zapalam pod klawiszem L. Dobra. Myślę, że możemy jechać. Ręczny jest spuszczony. Ja mam wszystkie rzeczy, to jedziemy na chatę. No i widzowie, podjechałem po jeszcze jedną rzecz, czyli szybciutko weźmiemy sobie tutaj za mechanika części do autka, czyli obrotomierz chyba i te, te elementy. Są kołpaki do innego moda. Weźmy sobie kierownicę. Do plecaka to zaraz oczywiście wypakuję.
I teraz on jest rolnika do blokowania. Pytanie tylko, gdzie jest obrotomierz? On tu był. Where być obrotomierz? On tu był. O, chyba jest. To jest radar, y, radar booster. A gdzie są? Tam są sprężyny. A gdzie są? Obrotomierz jest? Gdzie? <clears throat> Będzie trzeba później to wypakować, ale już później luz. E, tu coś było może jeszcze. Nic nie ma? Um. No nic, to jedziemy. Moi drodzy, już jesteśmy w domu. Możemy szybciutko się napić i idziemy spać. No a resztę w następnym filmie. Yy, szybko napijemy się. No i to tyle. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się, cześć.